Siemaneczko widzowie, z tej strony Nela. Teraz będziemy nagrywać historyjkę z Toki Boki. To będzie nasza rodzinka. Tata. Pokazuję teraz wam osobno. To tata Jarek. Teraz będzie mama. A to nasza mama Karolina. Teraz będzie ich syn. A to jest młodszy syn Jacek. Nastąpiła zmiana planów, to jest jednak Bartek. A oto najmłodszy członek rodziny. To Jacek. Placek. I ostatnia Lena. Ciągle mi się myli z Nel. Lena z Nel. Wiecie, o co chodzi. To jest Lena. To więc zaczynamy. W końcu mamy w końcu będziemy mieli ładniejszy i większy dom. Jej, nowy dom, jej, jej, jej. Chodź dzieci, ale powoli. Ja będę pierwsza, ja. Poczekajcie na nas. <gasps> Wow! Winda! Mamy windę aż 3 piętra. No mamy. Chodźmy dalej zwiedzić. Jej, ale fajne. Chodźmy dalej. O, widzicie? Nawet dla ciebie jest Jacek. Ten, jak się nazywa, wózek. Wózik. Chodźmy dalej, chodźmy. Czy to tablet? Wow! Ale chwila, chwila, ale to jest dla Jacka przecież. Że co, mama, naprawdę? No przepraszam was dzieci, ale kupię wam, no ja wam kupię tabletem razem z tatą. Jej, naprawdę? Jej!
Chodźmy dalej zwiedzać. A wiecie co, ja sobie pójdę na kanapę, zobaczę, czy jest mięciutka, włączę sobie telewizor zaraz. A ja jeszcze nie ma telewizora, trzeba kupić. To kupimy sobie jeszcze telewizor. Ha, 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 ha. Tacie się nie chce chodzić, tacie się nie chce chodzić, tacie się nie chce chodzić. Chodź, pozwiedzajmy resztę. No. No to chodźmy wszyscy. No to chodź, mama. Kuchnia. Ciasto, moje miejsce. Ja tu zajmuję się tu. No dobra. Ja, nie. Ty będziesz tutaj, kochanie. Okej. A jest coś w lodówce? Ja pierwszy sprawdzę. Ja pierwszy. Ja pierwszy, ja, bo ja. Dzieci, przestańcie się kłócić. Przepraszamy. No już dobrze, dobrze. Chyba nie tylko masło orzechowe. Ja lubić, tak, tak. Niam, niam. Kochanie, ale nie jest dla ciebie. Dobra, nic się nie stanie. Widzisz to przez okno? Brat, zamykaj szybko lodówkę, ja już tam pobiegnę. Czekaj, hop, hop. Co? Naprawdę, mamo, tato, chodźcie to zobaczyć. No już idziemy, idziemy. Chodź, kochanie. Jakie wielkie podwórko. Po, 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 po. Jej, mamy nawet basen. Wow. Mamo, papo, my idziemy na górę zobaczyć, gdzie jest nasz pokój. Ja pierwsza, nie, bo ja. Ja, nie, bo ja. Ja! <gasps> Jej! Wow! Najpierw tą. Jaka... Wow! Jaka wielka łazienka. Mamy wolną prysznic? Ale fajnie, chodźmy zobaczyć nasz pokój. Tak. Chodź.
To nasz pokój, ja zajmuję górę. Nie. Hehe. Nie. Ja chcę. Kto pierwszy, ten lepszy. No dobra, chodźmy tu. A co to jest za pokój? O dziecka. No tak, będzie miała młodszą siostrzyczkę. No, czy brata. Chyba siostrę będziemy mieli. Tak, chyba siostrę. Chodźmy. Wow, ale tu fajnie. No, to rodziców chyba pokój. Okej. Dzieci, poczekajcie na nas. Dobra, chodź. Będzie bardzo duży pokój, rodzice. No wiem, fajny jest. Ja chcę spać, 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 spać. Mamo, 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 mamo. No co, kochani? I tatu, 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 no co? Możemy iść na trzecie piętro? No o, tylko się nie przestraszcie, bo tam jest strych. Co jest strych? Na strychu zawsze straszy. Ale my się nie boimy. Więc idziemy, to zaraz wrócimy. Szybko, chodź szybciej. Chodź, bo zaraz się zamkną. Idziemy. O, ale nudno. To będzie wtedy zapewne warsztat. Zobacz, co mam. Mam broń. Nie zawaham się umrzeć. A, masz. A ja mam młotek. Pum, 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 pum. Dzieci, co wy tu robicie? Co wy tu robicie? No nie wiem, no, nie wiem co. Przepraszam. Nic się nie stało. Tylko to odłóżcie. Okej. To chodźcie na dół. Okej, chodźmy.
To bye bye. Ciu. Drink. Okej, jesteśmy. No ale mnie nogi bolą, mnie też. Za chwilę pooglądajmy coś na tym tablecie. Jacka. Placka, he, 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 he. No to bye bye widzowie, jeżeli wam się podobało, dajcie subka i lajka. Pa, pa.